Jakie problemy mogą pojawić się przy podłączaniu włącznika podwójnego? Najczęściej problem leży w podłączeniu odpowiednio przewodów brązowych, bo jeżeli nie zrobimy tego odpowiednio, mogą pojawić się takie rzeczy jak przy włączonym zasilaniu świeci się cały czas lampa, niezależnie od tego, czy włączymy włącznik, czy nie. Lub zasilanie na tej puszce pojawia się tylko po włączeniu któregoś z klawiszy. A także może pojawić się taki problem, że jeden klawisz gasi obie lampy, a drugi klawisz gasi tylko jedną, lecz po zgaszeniu jednym klawiszem nie da się zapalić lampy drugim. Jedna z rzeczy, która może się pojawić, to taka, że przy włączonym napięciu i zgaszonym świetle nie mamy prądu w drugim włączniku, na przykład w jakiejś puszce, skąd prowadziliśmy napięcie. Tu nie działa, teraz działa, teraz nie działa. Napięcie pojawia się tutaj dopiero po włączeniu tego światła. Co to może oznaczać? Że źle podłączyliśmy przewody. Sprawdźmy, jak to wygląda z tyłu. Dla bezpieczeństwa wyłączymy zasilanie. Z tej strony mamy styk L, który wchodzi zasilanie, natomiast tu są styki wychodzące. Jeden prowadzi światło na jedną lampę, drugi prowadzi na drugą. I jak widzimy, dwa przewody są podłączone pod styk od tej lampy. Dlatego właśnie ta puszka dostaje prąd dopiero po włączeniu zasilania. To, co należy zrobić, to zlokalizować, który przewód prowadzi do tej puszki, wypiąć go i przepiąć w miejsce wchodzenia prądu, czyli tu oznaczonego literką L. Sprawdźmy, czy pomogło. Palą nam się dwa światełka. Mamy napięcie. Gaszę światło i w tym miejscu zostaje zapalone. To znaczy, że nie trafiłem. I to będzie druga żyła. Zamieńmy je więc. Sprawdźmy teraz. Ok, żadna lampka się nie świeci. Po włączeniu się świecą. Na wyłączonym faza teraz dochodzi. Czyli naprawiliśmy problem. Kolejny przypadek może być taki, że po włączeniu zasilania włączamy światło I wszystko niby świeci. Prąd tu dochodzi, ale co się stanie, gdy wyłączę? Tym włącznikiem gasną oba światła, a tym jedno. Czyli jedną częścią mogę zgasić, a tu zgaszę drugi. Ale jak tą częścią zgaszę, zgasną oba. A czy napięcie jest tutaj? Nie. Dopiero po zapaleniu pojawia się. Co to oznacza? Oznacza, że coś tutaj pomyliliśmy w podłączeniu. Co dokładnie? Kiedy tak się dzieje, że jednym klawiszem można zgasić obie lampy i dopiero po zapaleniu pojawia się tutaj prąd, oznacza to, że prawdopodobnie na którymś styku wyjściowym, który powinien prowadzić do lampy, podłączyliśmy zasilanie. I dopiero po włączeniu tego styki zaczynają się łączyć i prąd pojawia się we wszystkich innych. To powoduje to, że jednym klawiszem gasimy obie lampy. No jak wyłączymy, odcinamy prąd i on już nigdzie indziej się nie pojawia. Co należy zrobić w takiej sytuacji? No oczywiście zamienić przewody. Wiemy, że to był ten klawisz, bo on zapalał wszystko, więc na pewno tu jest zasilanie. A powinno pojawić się tutaj. Sprawdźmy, czy odgadniemy, który przewód prowadzi zasilanie do następnej puszki, a który do lampy. Ten podłączymy z powrotem tu, a ten myślimy, że jest do lampy, więc podłączymy tu. I zasilanie pod styk oznaczony literką L. Sprawdźmy, czy pomogło. Świecą się obie lampy. Zgasiłem jedną, zgasiłem drugą. Zgaśmy obie i sprawdźmy, czy tutaj będzie nadal prąd. Wszystko pasuje. Sprawdźmy, co tutaj poszło nie tak. Gdy włączymy zasilanie, palą się obie lampy. Gdy zgaszę jedno, nic się nie dzieje. Gdy zgaszę drugą, gaśnie tylko jedna lampa. Czyli nie jestem w stanie zgasić tej lampy w ogóle. A czy tutaj jest napięcie? Nie ma. Gdy włączę włącznik, pojawia się napięcie. To oznacza, że prawdopodobnie zostały pomylone przewody lampy i tego, który prowadzi zasilanie do następnej puszki. Sprawdźmy jeszcze raz, który to był. Ten styk niczego nam nie zapala. Więc pewnie problem leży tutaj.
Wychodzi na to, że ten przewód prowadzi zasilanie do tej puszki i jest błędnie włożony. A przewód ze styku L prowadzi do lampy, dlatego lampa cały czas się świeci, bo ciągle dostaje prąd. I należy ten przewód przełożyć do styku wychodzącego. Sprawdźmy, czy pomogło. Ok, lampa się świeci. Włączam włącznik, wyłączam. Da się zgasić i włączyć. Drugą również. A czy na wyłączonym, na wyłączonym włączniku pojawia się tu faza? Pojawia. Czyli wszystko jest w porządku.